Witam, Krzysztof Roman Lewandowicz. Przy dobrze złożonych palcach i dłoniach, na przykład tak ułożonych, można sobie super idealnie wymasować okolice brwi, oczu, gdy są napięte, gdy bolą, gdy mamy jakiekolwiek problemy tutaj w okolicy czoła, bóle głowy, na przykład na leżąco, leżąc. A te dłonie tak złożone, a żeby nie wbijać czasem w oko, ładnie się tutaj rozciągają oczodoły. A złożone w ten sposób kciuki opierają się o krawędzie oczu, a tuż nad oczyma palce wskazujące rozciągają często bolące te i napięte okolice dwoma palcami. Możemy sobie również czoło rozmasować i rozciągnąć. Palce, kciuki tutaj wchodzą ładnie, a te palce okolice masują okolice skroni. Hmm. Jak tak ułożymy, to możemy tu masować. Jak tak ułożymy, możemy masować wzdłuż. Często to czoło jest również napięte. I skronie wszystkimi palcami. I znowu złożonymi tak. O, okolice po obu stronach nosa, aż do nasad. Wolniutko, spokojnie, przy nasadach mocno. Jeżeli tak będziemy trzymali, to nam palce nie wpadną w oczy.
Musimy kontrolować, bo to te miejsca muszą być masowane i te tutaj skronie i nos po obu stronach, aż tutaj do nasad, do skrzydełek nosa. Palcami. Palcami też można po obu stronach sobie kilkakrotnie z mocnym naciskiem, w dole jeszcze mocniejszym, albo złożonymi kciukami. Dłonie kontrolują te ruchy, nie pozwalają się obsunąć, bo są tak właśnie złożone, a, że nie ma tu co się obsuwać. Właściwie złożone dłonie. Tu jest taki klucz, szyna, chwyt. Ten chwyt często przy masażu stóp również stosuję. Głowy i stóp. Albo w ten sposób wolniutko ciągniemy, czujemy te pasma, które są w niektórych miejscach bardzo napięte, w niektórych luźniejsze. I zaraz po tych pociągnięciach odczuwamy jakby takie zaćmienie i odprężenie. I w ten sposób sobie możemy rozmasować okolice oczu, nad oczyma, krawędzi górnych oczu i nosa. Najlepszego, najprostszego i najbardziej zmyślniejszego aparatu oddechu. Nic lepszego nie wymyślono. Prosta zasada działania. I po obu stronach od góry tu o, tu o mocny ucisk, ale nie grozi to wybiciem oka, bo wszystko jest ładnie złożone. Rozmasowuję wolno i z mocnym uciskiem, naprawdę aż bolesnym, okolice wzdłuż jednej strony i drugiej nosa. Oddech, oddychanie nosa i I jego jakby przewietrzenie od razu się odczuwa. I na koniec rozluźnienie palcami czoła, rozmasowanie wszystkimi palcami, rozczesanie i rozluźnienie w ten sposób okolicy nad i pod brwiami. Też gdy mamy takie zaćmione oczy, to tutaj występują bóle. I po takim rozmasowaniu to wszystko przechodzi.